Okay, uh, first of all, I'm really happy for the win. Uh, this was a game that was tough for us. Uh, I think we, we performed acceptable in the first half. Uh, we uh, played the ball in, in a good way. Uh, there is, of course, things that we can do better in the first half, but when you are up to uh, zero in halftime, you should be happy.
E, Czy ja mam do mikrofonu jakiegoś mówić, czy? Nie, mogę tak po prostu. Ja mogę, oczywiście. E, Przede wszystkim cieszę się z e, zwycięstwa dzisiaj. Myślę, że to było dla nas e, ciężkie starcie. E, Na pewno graliśmy w pierwszej połowie akceptowalnie. E, Zresztą wynik e, mówi sam za siebie. E, Prezentowaliśmy momentami dobry futbol i, i wyglądaliśmy na takich, którzy no, muszą e, wygrywać i, i tak właśnie było do przerwy.
Uh, second half started very uh, bad for us uh, with uh, the two one goal.
E, Druga połowa zaczęła się bardzo źle dla nas. E, Od razu bardzo szybko stracony gol.
And after this, we, we suffered a lot uh, with our own uh, playing style.
Mm, Zaraz po tym już e, cierpieliśmy, e, nie mogliśmy pokazać własnego stylu.
We went uh, a little bit uh, afraid, I would say.
E, Można powiedzieć, że byliśmy nawet trochę e, przestraszeni.
Uh, so uh, this was tough for us all, all the way in.
To było właśnie dla nas ciężkie.
Uh, uh, all the way in. All the way into to the final whistle.
O, aż do samego końca, przepraszam.
But in the end, we show again really good team spirit. Everyone was sacrificing themselves to, to bring the three points home to Szczecin. So uh, for this, I'm really proud. I'm proud of the players, how, how they work uh, for themselves, for their teammates, for the club, for, for the town.
E, Ale koniec końców e, pokazujemy znowu e, prawdziwy duch drużyny i za to jestem e, bardzo wdzięczny, jestem dumny z zawodników, że właśnie potrafili tak cierpieć, potrafili e, zrobić wszystko, żeby e, zwycięstwo było po naszej stronie, dla klubu, dla siebie samych i dla miasta.
Okay.
Myślę, że poza meczem z Wisłą Płock graliśmy całkiem niezłe spotkania, natomiast y, zrobiliśmy dzisiaj dużo, żeby y, zdobyć jakiś punkt albo punkty, ale zrobiliśmy też dużo, żeby tych punktów nie zdobyć. E, nie dopuszczaliśmy Pogoni do jakichś klarownych sytuacji, nie przypominam sobie, że było dużo celnych uderzeń na naszą bramkę. Funkcjonowaliśmy nieźle w obronie i, i w obronie niskiej, blisko swojego pola karnego i w podejściu do pressingu, szczególnie w tej drugiej połowie było, e, było widać też te nasze odbiory i to, że ta gra toczyła się na, na połowie Pogoni. Jeśli chodzi o o naszą grę w ataku. Trochę musimy też dołożyć jeszcze do tego więcej dokładności, natomiast no wydaje mi się, że z przebiegu meczu byliśmy często w polu karnym Pogoni, częściej niż Pogoń w naszym. Wielka szkoda, że nie zdobyliśmy dzisiaj żadnego punktu i tak reasumując to, jak do tej gry, którą mamy, dołożymy ciut więcej jakości w polu karnym przeciwnika i sami nie będziemy w prosty sposób prokurować sytuacji do naszych rywali, to wszystko wróci na dobrą ścieżkę. Zdecydowanie straciliśmy za dużo bramek w tych czterech meczach, z czego w co najmniej połowie mocno pomogliśmy naszym rywalom, bo mieliśmy piłkę, a mm, będąc blisko pola karnego sami tą piłkę rywalom oddaliśmy.